Więc obserwatorzy gwiazd polowali na deszcz meteorów z roju Perseidów, ale zamiast tego dostali coś bardziej niezwykłego i rzadkiego. Ogromny kosmiczny wir na niebie. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego napłynęły raporty z Maryland, Nowego Jorku, New Jersey, Illinois, Ohio, Nebraski, łącznie z co najmniej dziesięciu stanów oraz z Ontario w Kanadzie. Ta upiorna spirala unosiła się nad autostradami, domami i lasami przez prawie dziesięć minut, zanim zniknęła jak sztuczka Penn i Tellera. Rozkwitła, rozwinęła się, a potem po prostu wyblakła. Internet oszalał na punkcie tej tajemniczej spirali. Świadkowie robili filmy drżącymi rękami, zastanawiając się, co właśnie zobaczyli. I oczywiście teorie rozkwitały szybciej niż polne kwiaty wiosną. Niektórzy ludzie myśleli, że to musiał być meteor z roju Perseidów. Wszystko wydarzyło się dokładnie w środku sezonu na te spadające gwiazdy. Ale meteory płoną jasno i szybko. A to było powolne, hipnotyzujące i dziwnie piękne. Potem pojawiła się teoria o rakiecie. Vulcan United Launch Alliance z Florydy był głównym podejrzanym. Ale geometria się nie zgadzała, bo ta rakieta leciała na wschód, a nie na środkowy zachód. Czas i trasa po prostu się nie pokrywały. W końcu europejski czarny koń wkroczył na scenę. Ariane sześć. Wystrzelili tę rakietę z satelitą pogodowym z Gujany Francuskiej zaledwie kilka minut wcześniej. Niektórzy astronomowie wspominają, że prawdopodobnie wypuściła zamrożone spaliny wysoko w atmosferze podczas fazy oczyszczania. Ta wirująca chmura paliwa mogła złapać światło słoneczne pod odpowiednim kątem, tworząc spiralę, która dryfowała w górnej atmosferze. Ludzie mogli ją obserwować przez dobry kawałek czasu przed rozproszeniem. To, co wiemy, to, że fizyka stojąca za tym, co widzieliśmy, jest zwykle częścią zjawiska zmierzchu. Gdy górny stopień rakiety zaczyna wirować w kosmosie, zrzuca resztki paliwa. W górnej atmosferze to paliwo natychmiast zamienia się w kryształki lodu, które rozpraszają światło słoneczne i tworzą spiralę, która wygląda, jakby została wyczarowana prosto z powieści fantasy. To całkowicie naturalne i nie ma nic wspólnego z pozaziemskimi cywilizacjami, jak niektórzy myśleli. Wciąż nic nie jest potwierdzone, ale ostatnio jest więcej podobnych świecących struktur, głównie z rakiet Falcon dziewięć SpaceX. Dlatego mają nawet przezwisko – spirale SpaceX. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego świecący wir uformował się nad Europą jak neonowy wir wodny, albo droga mleczna wpadła do blendera. Niebieska spirala rozciągała się i wirowała równomiernie przez około osiem do dwunastu minut nad Wielką Brytanią i dalej nad Szwecją, Polską, Węgrami i Chorwacją. Sponsorem tego niebieskiego show była rakieta Falcon dziewięć, która wystartowała z Cape Canaveral wcześniej tego dnia.
Gdy rakieta dotarła do kosmosu, zrzuciła resztki paliwa, które zamarzło w kryształki lodu i ludzie mogli cieszyć się niesamowitym widokiem. Normalnie spirale SpaceX pojawiają się w idealnym kształcie wiru. Ale ta, która pojawiła się nad Europą w dwa tysiące dwudziestym czwartym, miała dwa słabe filary, światła przypominające rogi. To jedyna rogata spirala, jaką dotąd widzieliśmy. Wkradła się na zdjęcia zórz polarnych nad krajami takimi jak Polska, Litwa i Czechy. Wcześniej tego wieczoru rakieta Falcon dziewięć wystartowała z bazy sił powietrznych Vandenberg w Kalifornii, niosąc satelity obserwacji Ziemi. Kolejną warstwą tej historii jest to, że w tym samym czasie trwała silna burza geomagnetyczna poziomu G trzy, dzięki wyrzutowi masy koronalnej, który wcześniej tego dnia uderzył w pole magnetyczne Ziemi. Ta burza wzmocniła zorzę polarną, która stała się tłem sceny dla upiornego wejścia spirali. Kolejny przykład spirali SpaceX to kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nad Alaską ludzie, którzy wyszli oglądać zorzę polarną, nagle zamarli, gdy świecąca niebieska spirala wirowała w polu widzenia. Dryfowała po niebie, jakby ktoś otworzył portal do innego wymiaru. Kamery to uchwyciły, media społecznościowe oszalały, a gwiezdne wrota na niebie nagle stały się trendem. Ale jak się okazało, portal nie był zaproszeniem z drogi mlecznej, ale następstwem rakiety Falcon dziewięć SpaceX. Zamrożone spaliny wirowały w górnej atmosferze i odbijały światło słoneczne w idealnym wzorze korkociągu, oprawionym na tle migoczących zórz. Nauka była prosta, ale widok był jakby prosto z filmu science fiction. Otóż spirale to nie jedyny rodzaj dziwnych atmosferycznych pokazów, które natura dla nas urządza. We Włoszech w dwa tysiące dwudziestym trzecim ogromny czerwony pierścień światła nagle błysnął wysoko nad burzą. Naukowcy zidentyfikowali go jako E L F, rodzaj przejściowego zjawiska świetlnego. Gdy uderzenie pioruna uwalnia potężny impuls elektromagnetyczny, uderza w azot jonosfery i tworzy świecący czerwony dysk o średnicy setek kilometrów. Zjawisko trwało tylko milisekundy, ale dzięki kamerom poklatkowym wypaliło się w pamięci jak zarys pozaziemskiego spotka. Zwykle tylko satelity krążące wokół Ziemi mogą dostrzec elfy, ale w tym przypadku uderzenie pioruna było co najmniej dziesięć razy silniejsze niż zwykłe, więc było widoczne dla ludzi na Ziemi. Kolejną fajną rzeczą było to, że wyglądało, jakby wisiało na niebie bezpośrednio nad miastem Posignano. Ale w rzeczywistości masywna aureola pojawiła się nad środkowymi Włochami i częścią Morza Adriatyckiego. To była tylko wymuszona perspektywa, która sprawiała, że wyglądało, jakby było w zupełnie innej przestrzeni. Najlepszy widok niektórych niebieskich pokazów można uzyskać tylko bezpośrednio z kosmosu. Na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, krążącej czterysta kilometrów nad Ziemią, astronauci kiedyś zgłosili, że widzą dwie tajemnicze niebieskie plamy świecące pod nimi. Z orbity wyglądają jak głębinowe stworzenia, które zostały przeniesione na niebo. Dwie promieniste kule pulsujące na tle czerni kosmosu.
Okazało się, że jedna plama to masywne uderzenie pioruna gdzieś w Zatoce Tajlandzkiej. Normalnie nie można ich dostrzec z I S S, bo chmury je zasłaniają. Ale to jedno uderzenie nastąpiło obok dużej, okrągłej luki w szczycie chmur. I piorun oświetlił otaczające ściany chmurowej struktury podobnej do kaldery. Druga świecąca niebieska plama to księżyc bawiący się światłem. Ze względu na to, gdzie księżyc był ustawiony w linii z Międzynarodową Stacją Kosmiczną, światło słoneczne, które odbijał, musiało przejść przez atmosferę Ziemi, zanim dotarło do kamer astronautów. A gdy światło trafiło w atmosferę, zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Malutkie cząsteczki unoszące się w naszym powietrzu, jak kurz, woda i inne rzeczy, rozpraszały światło na różne sposoby. Nie wszystkie kolory światła zachowują się jednak tak samo. Każdy kolor ma inną długość fali. Niebieskie fale świetlne są najkrótsze z całej grupy, co sprawia, że najłatwiej się rozpraszają we wszystkich kierunkach. Więc gdy światło księżyca przechodzi przez naszą atmosferę, niebieska część tego światła rozprasza się najbardziej. Dlatego księżyc wyglądał jak rozmyta niebieska plama z aureolą zamiast swojego zwykłego białego blasku. To ten sam powód, dla którego niebo wygląda na niebieskie w ciągu dnia. Światło słoneczne uderza w atmosferę naszej Ziemi i niebieskie długości fal rozpraszają się o wiele bardziej niż czerwone czy żółte. Nasze oczy wychwytują to rozproszone niebieskie światło i bum! Niebieskie niebo. Więc w zasadzie astronauci I S S nie widzieli nowego zjawiska. Widzieli tę samą naukę, która sprawia, że letnie niebo wygląda tak jasno. Tylko tym razem księżyc dostał niebieską metamorfozę. Potem mieszkańcy Newburyport w Massachusetts zobaczyli ognistą tęczę, która pojawiła się znikąd drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Technicznie nazywa się to łukiem okołohoryzontalnym i zdarza się, gdy światło słoneczne trafia w kryształki lodu wysoko w chmurach pod odpowiednim kątem, załamując się w kawałek tęczy, która wygląda, jakby płonęła na niebie. Wszystko polega na wyczuciu czasu i kątach. Słońce musi być powyżej pięćdziesięciu ośmiu stopni wysoko i potrzebujesz chmur cirrus lub smug odrzutowców niosących kryształki lodu. Światło przechodzi przez kryształki, rozdziela się i nagle bum, tęcza w chmurach, zwykle tylko wyglądająca przez szczeliny. To nie tylko Massachusetts. W Weatherford w Teksasie piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego chmury meduzy zwane Virga zrobiły to samo. Lód spadał, ale nigdy nie uderzał w ziemię, tworząc unoszącą się tęczową aureolę. A dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego w Ohio fotografowie znowu złapali kryształki rozpraszające światło w idealne tęczowe kolory. Więc następnym razem, gdy będziesz na zewnątrz, miej oczy szeroko otwarte. Matka natura uwielbia się popisywać, a czasami maluje niebo ogniem.